Ja chciałem się zapytać, ile Państwo już stoją w tej kolejce dzisiaj?
Godzinę czasu.
Godzinę. I co, z utęsknieniem do zoo, czy z okazji Dnia Dziecka?
I jedno i drugie.
I nie boją się trochę Państwo jednak e, cały czas tej epidemii, bo jednak e, no niby są pozwolenia, ale gdzieś tam cały czas e, służby mówią o tym, żebyśmy się jednak pilnowali trochę, a tutaj jednak tłum jest dosyć ciasny i gęsty.
Rękawiczki, żele, maseczki w kieszeniach oczywiście, więc zabezpieczeni myślę, że prawidłowo.
Ile Państwo już stoją w tej kolejce?
Za długo.
Długo, czyli?
Nie no, będzie z pół godziny.
A spodziewaliście się Państwo takich tłumów?
No można było się spodziewać Dzień Dziecka. Pierwszy dzień, kiedy jest cokolwiek otwarte, no więc no siłą rzeczy.
Czyli głównie z, z okazji Dnia Dziecka, tak?
Znaczy nie, no nie, nie, z tego, nie z tego tytułu, ale ze względu na to, że w końcu coś otworzyli, tak?
A pierwszy raz tutaj w zoo, czy już?
Znaczy nie, to już partnerka była z, z dzieckiem. Ja byłem tutaj w parku rozrywki.
A nie boją się Państwo trochę jeszcze tej epidemii?
Ale jakiej epidemii? Przecież to jest, przecież to jest głupota. Dobrze, dziękuję.
Państwo tutaj są na samym początku tej kolejki. Nie, nie obawiają się Państwo trochę, że trzeba będzie odczekać? Tutaj.
No troszkę, ale poczekamy. Ciepła, fajna pogoda to.
A tam na początku kolejki mówili, że godzinę już czekali, więc.
No to trudno, no.
Poczekamy.
A to z okazji Dnia Dziecka, rozumiem.
Tak, dokładnie. Tu mamy syna, córę, a córka lubi zwierzątka, tak? I pokaż, jak robi konik. Jak robi konik? Tak? Robił konik, no.
A to pierwszy raz w zoo tutaj na Śląsku, czy...
Nie, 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 już któryś raz, ale córa pierwszy.
I... A syn?
Słucham? A syn to już chyba z trzeci albo i czwarty.
Dobrze, to dziękuję ślicznie w takim razie.